Najnowsza aktualizacja nie jest jakoś super fajna, ale wniosła coś, na co ja w sumie czekałem od dawna, czyli nowa Trading Plaza. Ale zanim do tego przejdziemy, drogi widzu, chciałbym serdecznie podziękować, bo na kanale wybiło już pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji i to w sumie w niecałe dwa miesiące, za co bardzo serdecznie wam dziękuję. A jednocześnie chciałbym zapowiedzieć odcinek, który pojawi się za jakiś czas. Pomyślałem sobie, że jako że jest już nas tutaj całkiem sporo, to może fajną opcją byłoby się lepiej poznać i w związku z tym chciałbym zrobić odcinek, w którym będę sobie grać w Robloxa, będę otwierać jajka, może przechodzić Hardcore World, a przy okazji będę odpowiadać na pytania od was do mnie. Także zachęcam was wszystkich, żebyście zeszli sobie teraz trochę niżej i w komentarzu napisali jakieś pytanie, na które chcielibyście znać odpowiedź związane ze mną. Nie wiem, możecie pytać, wolę pizzę czy hamburgera, czy mam jakieś zwierzątka, kim chciałem zostać, jak byłem młodszy. I w sumie pytajcie o wszystko, co chcecie, bo celem tego odcinka jest to, abyśmy wszyscy się lepiej poznali. A jak tutaj jesteś, to będzie też miło, jak zostawisz lajka i suba, bo jako że już mam pięćdziesiąt tysięcy, to na sześćdziesiąt tysięcy chciałbym rozdać komuś tego Huge Jolly Penguina. Także komentujcie, zadawajcie pytania i zostawiajcie swoje niki. Tylko zanim wejdziemy sobie na specjalną Trading Plazę, wyślemy sobie kilka ekskluzywów do osób, które komentowały poprzedni film. Pierwszy prezent idzie do Szymisia, H D Psiak też coś dostanie. Tutaj wysyłam kolejną rzecz i kolejną, i kolejną, i jeszcze jedną, no i jeszcze jedną. I dziękuję też Tościk za dziesięć złotych w super podziękowaniu. Pozdrawiam. Jeżeli też chcecie być pozdrowieni, od jakiegoś czasu pod moimi filmami dostępne są podziękowania. Możecie tam wybrać kwotę od pięciu złotych zwy, czyli równowartość batonika. Klikając ten przycisk wspierasz to, co robię na YouTubie. W zamian otrzymujesz komentarz, który się wyróżnia, a ja przypinam do niego serduszko. No i wracając, Trading Plaza jest oczywiście w tym samym miejscu, z tym, że jeżeli chcemy przejść przez te tutaj drzwi, bramę, zwał jak zwał, widzimy coś takiego. Czyli mamy dostęp tak naprawdę do trzech Trading Plaza. Pierwsza Trading Plaza jest normalną Trading Plazą, jaką znaliśmy dotychczas. Druga Trading Plaza jest Trading Plazą dla tak zwanych prosów, a trzecia Trading Plaza jest tylko i wyłącznie dla osób, które rozmawiają w grze. Skupmy się na tych dwóch Trading Plazach. Po pierwsze, na wejściu na nową Trading Plazę widzimy wszystko w ogóle inne, zmienione i jakoś takie ładniejsze, ale sami zresztą spójrzcie. Tutaj mamy indeks, obok jest bank, tradycyjnie można odebrać sobie nagrody, wszystko jest tak fajnie ułożone w jednym miejscu, po jednej stronie. Po drugiej stronie mamy tutaj strefę V I P, gdzie w sumie muszę w końcu kupić sobie dostęp. Mamy też nowe tak zwane stoiska, a wyglądają one tak. Po pierwsze mamy taką pandę. Najgorsze na tej Trading Plazie jest to, że ludzie nie dają mi spokoju i chodzą za mną i mówię im, nagrywam odcinek, możecie odejść, i chodzą ze mną cały czas. Nie róbcie tak, proszę, przeszkadza to w odcinkach. A wracając do tej pięknej pandy, możemy ją kupić sobie za dwa i pół biliona, więc ja to sobie zrobię. Wygląda ona następująco. Szybkie zdjęcia z panami, czyli w sumie całkiem ładnie, trzeba przyznać. Kolejnym stoiskiem jest papuga, już niestety za robuxy. Unicorn, który jest chyba w ogóle najlepszy z wszystkich tych rzeczy, które tutaj są. Takie diamentowo-fioletowe coś, coś ognistego, no i coś związanego stricte z eventem, czyli diamentowego. Ej, nie da się tego uderzyć. Sama Trading Plaza jest moim zdaniem teraz bardziej przejrzysta, w sumie jest lepsza, powiedziałbym, że o wiele ładniejsza, wszystko jest tak fajnie ułożone i w końcu ma to jakieś ręce i nogi. No i trzeba przyznać, że tutaj akurat Preston wykonał dobrą robotę.
Bo jest to fajne. I to w sumie tyle z pierwszej Trading Plazy. Druga Trading Plaza, czyli Pro Server, jest dla osób, które mają dziesięć lub więcej huge. No i zanim tam wejdziemy, takie szybkie przypomnienie, jak można zdobyć huge. Bo zgaduję, że tak naprawdę każdy z was wolałby być na tej lepszej Trading Plazie. I tutaj, widzowie, zacznę w ogóle od nowego sposobu, który jest od dzisiaj. Mianowicie, możecie sobie kupić za cztery i pół tysiąca robuxów. Tak, wiem, kosztuje to trochę, jest to drogie. pięćdziesiąt bilionów diamentów. No i jak to kupicie, macie tutaj szansę, dokładnie macie jeden procent szansy na najnowszego huge'a, jaki wyszedł. Ale oprócz tego, że macie szansę na tego huge'a, macie również dodatkowe pięćdziesiąt bilionów gemów, za co możecie sobie kupić tak naprawdę cztery, a jak dobrze się postaracie, to nawet pięć huge hellrocków, więc jest to sposób naprawdę spoko.
Jeżeli macie pieniądze.
Przejdźmy do rzeczy bardziej przyjemnych. W sumie po prostu mniej obciążających nasz port. W międzyczasie jeszcze prezent od widza. Dziękuję bardzo, Sab. Drugim sposobem na huge'a jest Hugeatron. W ogóle nazwa, jak wymyślał ją Dundersch-, Dunderschnitz. Ale jak zapewne wiecie, tutaj możecie stworzyć sobie własnego huge'a. Potrzebujecie do tego ekskluzywów, ale niestety nie wszystkie ekskluzywy tam wchodzą. Dlatego, dlatego nawet ja, mając tyle ekskluzywów, mogę zrobić sobie, no nie za dużo. Tutaj każdy ekskluzyw ma tak zwane punkty. No i tutaj mam na przykład Popcata, który jest w wersji Rainbow i on daje pięć punktów. Możemy tutaj mieć całkowicie za darmo huge'a, wystarczy, że uzbieramy sto punktów. Jednak no powiem wam szczerze, że jest to trochę średnio opłacalne. Jeżeli chodzi o mnie, wolę dać pięćdziesiąt lub siedemdziesiąt pięć punktów, a za resztę zapłacić Robuxami. Czy jest to fajna opcja, czy nie? W sumie każdy ma własną opinię. Dla mnie, jak nie ma się huge'a, ma się ekskluzywy, spoko. Zawsze jest to jakaś tam szansa na coś fajnego. Ja na przykład dzięki temu mam pięć razy Huge King Cobra, jak widzicie. I cztery pterodaktyle. Kolejnym sposobem jest granie. No i tak na serio, w sobotę najlepiej, przed godziną osiemnastą. siedemnasta pięćdziesiąt pięć musicie być na serwerze najpóźniej, bo wtedy jest event, w sensie zaczyna się po chwili. I jak jest event, to są hype gifty. No i mając takiego hype gifta mamy szansę na huge peta. Tutaj w sumie nie będę dużo gadać, wiecie jak to działa. Tak samo zresztą jest z free giftami. Będąc w grze mamy szansę na pecik. Będąc w grze zdobywamy tak naprawdę prezenty, a w tych dwóch ostatnich jest szansa na huge'a. No mi się nie udało i w sumie nagram odcinek, jak to wyglądało u mnie, jak długo próbowałem i z jakim skutkiem, ale w tych prezentach jest szansa na huge cupcake'i, więc wystarczy grać. Kolejnym sposobem jest wbijanie do mnie na live'y. Serio mówię, bo na live'ach rozdaję tak zazwyczaj dwa, czasami trzy huge i po prostu wystarczy, że tam jesteś, no i musisz mieć trochę szczęścia, jak w sumie w każdym sposobie. Fajnym sposobem jest też napisanie komentarza o treści dasz peta, bo co jakiś czas losuję sobie osoby, które dostają praktycznie zawsze ekskluzywy i co jakiś czas huge pety, więc polecam serdecznie, drogi widzu. Jeżeli macie dużo czasu, możecie też po prostu otwierać jajka, tak jak na przykład tutaj, bo w tych jajkach na Doodle Worldzie dostępne cały czas są huge. Oprócz tamtych jajek, huge'a możecie też znaleźć tutaj, no i tutaj. Gdy wychodzi nowa kraina, pojawiają się też często jakieś nowe pety. I w tym wypadku musicie po prostu być szybcy, bo czasami w tym miejscu pojawia się Traveling Merchant i są w nim mythicale.
Mythical zazwyczaj taki kosztuje około biliona, więc polecam wtedy kupić ich kilka, zrobić je na Dark Matery, albo po prostu wydropić i zrobić sobie na Dark Matery i jak najszybciej sprzedać je na Trading Plazie. Nie patrzcie na to, jaką one mają siłę, ile ich jest, obojętne. Za dwa trzy dni ich będzie dziesięć razy tyle i tylko na tym stracicie. Żeby pogadać o kolejnym sposobie, musimy znowu wrócić na Trading Plaza. I pewnie każdy z was słyszał o jakimś gościu albo macie takiego znajomego, który tanio kupuje, drogo sprzedaje. I jeżeli znacie się na Trading Plazie, wiecie co kupować, co ile kosztuje, to czasami można trafić na naprawdę fajne oferty. Ja znowu zostałem oblężony przez widzów, ale tutaj niestety nie ma fajnej oferty. Możemy też oczywiście brać trady z ludźmi i w takich trade'ach też często możemy wyjść na plus. Zresztą pewnie oglądacie moją drogę do Titanica, więc wiecie, na czym to polega. W tym oto nowym budynku również możemy dostać huge'a. I to nie byle jakiego, bo jest on inny, fajny i w sumie nie wiem, co mogę o nim powiedzieć, jest tak jakby nie z tej ziemi. Tutaj zostawiamy swoje pety, wysyłamy je tak naprawdę w podróż, no i odbierając mamy szansę na odebranie fajnego huge'a. Tutaj trzeba pamiętać, że możemy to robić zarówno na świecie zwykłym, na którym znajduje się teraz, oraz w świecie hardcore. Ale przejdźmy do rzeczy, która najbardziej was interesuje. Bo jeżeli znamy już sposoby, jak mieć dziesięć lub więcej huge'y, to pokażę wam, jak wygląda trading plaza dla takich osób. No i drodzy, moi kochani, patrzcie, jak wygląda tutaj trading plaza. Ja zawsze myślałem, że mam dużo pieniędzy, no ale w sumie patrząc na innych, to wcale tak nie jest. I uwaga, pyk! Tutaj każdy lata z huge'em. Bardzo często są tutaj ludzie z Titanicami. Tutaj ludzie sprzedają same huge, patrzcie na to. I to jest w ogóle coś, na co ja czekałem z tego względu, bo ja mam serię od zera do Titanica. No i w sumie nigdzie lepiej nie będzie mi tradować niż tutaj. Czyli w miejscu, gdzie każdy ma Titanica, z każdym można zrobić trade, jak na przykład teraz. I patrzcie, jakie tutaj są na przykład huge. No sorry, ale na normalnej trading plazie nigdy nie widziałem na przykład jego. I można tu spotkać youtuberów, influencerów i w ogóle całą taką otoczkę. Patrzcie, kto tutaj na przykład jest. Mandy. W ogóle piszcie mu w najnowszym odcinku, żeby w końcu zaakceptował moje zaproszenie do znajomych. Gramy razem, a chłop zapomina, a ja się nie będę upominać, więc pomóżcie. No ale patrzcie, wracając tutaj, jest tutaj bardzo dużo huge'y. Naprawdę spoko huge'y. I ja wiem, że dzięki tej trading plazie ja mogę bardzo szybko mieć Titanica. Ale żebym mógł mieć tego Titanica, oczywiście bardzo dużą rolę pełnicie tutaj wy, więc będzie mi miło, jeżeli wyślecie mi jakieś huge, bo to jest zawsze spoko. Spójrzcie w ogóle, jak to wygląda. Tutaj każdy ma huge, to jest, to jest takie dziwne, ale zarazem bardzo satysfakcjonujące, jak widzisz tyle osób z huge'ami. Także kochani, wiecie tak naprawdę już wszystko, co trzeba zrobić, żeby dojść na tą trading plazę, jak zdobyć huge. Trzymam za was mocno kciuki, do spotkania na trading plazach, widzimy się, mam nadzieję. Zostawcie suba, zostawcie lajka, no i trzymajcie się, cześć. A, kliknijcie sobie w te filmiki po bokach, co widzicie.